Ten kontrast jest szczególnie uderzający, jak go zestawimy z wypowiedziami Donalda Tuska, który zauważmy, że ostatnio coraz częściej traci wątek, myli się, jąka, który nie jest w stanie opanować drżenia rąk, swoich emocji, a naprzeciwko mamy polityka, którego cała mowa ciała właściwie świadczy o tym, że jest silny, zdecydowany i wie, czego chce. Więc już nawet na takim poziomie czysto wizualnym ten kontrast jest bardzo dojmujący. A jeżeli chodzi o te wątki obecne w tych wystąpieniach, to z jednej strony rzeczywiście mieliśmy te odwołania się do wartości chrześcijańskich. Mam nadzieję, że to nie będzie tylko deklaratywne, ale będzie udowodnione w rzeczywistości, co zresztą pan prezydent potwierdzał podczas swojej poprzedniej działalności w Muzeum drugiej wojny światowej i w I P N-ie.